W pierwszym filmie pokazaliśmy pierwszą książeczkę z serii Sylabowe potyczki i sposób rozwiązania zawartych w niej zadaniach. Polegały one na poznawaniu i utrwalaniu w różnej formie zabaw samogłosek oraz sylab pa i ma, które jako pierwsze pojawiają się w rozwoju mowy. Dziś pokażemy Państwu pozostałe trzy książeczki z tej serii. Przypomnijmy, że są to książeczki PUS, które służą dzieciom w wieku przedszkolnym do nauki czytania metodą sylabową. Korzystać z nich mogą także dzieci starsze, które z różnych powodów mają z czytaniem problemy, jak również dzieci z dysleksją. Część druga zawiera ćwiczenia oparte na kolejnych sylabach. Oprócz poznanych już sylab pa i ma, pojawiają się również tutaj sylaby ba, la, fa, wa, ta i da. Poziom trudności w kolejnych ćwiczeniach rośnie, a zostały one ułożone zgodnie z tym, jak kolejne sylaby pojawiają się w rozwoju mowy. Zadania z tej książeczki pozwalają nam na doskonalenie różnicowania, syntezy i analizy. Znajdziemy tutaj ćwiczenia globalnego odczytywania wyrazów, na przykład tak jak tutaj w tym ćwiczeniu. Proszę. Pu, ma. Ma, ma. Lu, pa. Wśród nich pojawiają się także nieco może zaskakujące ćwiczenia oparte na kodowaniu, które mogą być dla dzieci niemałym wyzwaniem. Są one jednak bardzo ciekawe i mocno aktywizują dzieci. Na przykład takie. Polecenie brzmi, jaka to sylaba? I widzimy, że kropkom i krzyżykom w różnych kolorach przyporządkowane są różne sylaby. Bierzemy więc klocek do ręki i widzimy, że mamy obok niego kolor pomarańczowy. Patrzymy ponad ćwiczenie, szukamy pomarańczowej kropki i widzimy, że kropka odpowiada sylabie fa. Szukamy więc na stronie niższej sylaby fa i widzimy, że odpowiada jej cyfra 6, co oznacza, że klocek trzymany w ręku kładziemy na pole numer 6 w naszym pusowym pudełku. Klocek numer 2 to różowa kropka Różowa kropka i szukamy takiej sylaby przyporządkowanej k różowej kropce, czyli jest to akurat sylaba fo. I poniżej szukamy sylaby fo, patrzymy, że fo przyporządkowane jest dziewiątce, więc klocek numer 2, który trzymamy w ręku, ląduje na czarną dziewiątkę w naszym pudełku. Tak postępujemy do końca, aż wszystkie klocki znajdą się w pudełku, a następnie sprawdzamy wzór. 3, niebieskie fu, szukamy fu, 1, 4, czerwona kropka, czyli fe, szukamy poniżej fe, 11, 5, żółta kropka, szukamy żółtej kropki, jest sylaba fi, szukamy poniżej sylaby fi, przyporządkowana jest do siódemki, klocek numer 5 idzie na czarną siódemkę, 6, jest zielona kropka, zielonej kropce odpowiada sylaba fy, szukamy poniżej, sylaba fy, przyporządkowana czwórka w czarnym pudełku, 7, 7 jest to krzyżyk, różowy krzyżyk, różowy krzyżyk przyporządkowany jest sylabie wo, szukamy sylaby wo, numer 5, czyli klocek numer 7, klocek numer 7 oznaczony krzyżykiem, krzyżyk różowy, sylaba wo, sylaba wo przyporządkowana numeru 5, 5, 7, 8, krzyżyk pomarańczowy, sylaba W, szukamy sylaby W, czarna trójka, klocek numer 8 idzie na czarną trójkę, 9, krzyżyk czerwony, przyporządkowana jest jemu sylaba W, poniżej szukamy sylaby W, numer 8 w naszym plusowym pudełku, 10, krzyżyk żółty, gdzie przyporządkowana jest sylaba W, szukamy poniżej sylaby W, do naszej sylaby W przyporządkowany jest numer 12, więc klocek numer 10 idzie na dwunastkę w naszym pudełku. 11, krzyżyk niebieski, V, szukamy V, akurat jest pod czarną dwójką, proszę. I klocek numer 12 jest krzyżyk zielony, gdzie przyporządkowana jest sylaba wa. Szukamy poniżej sylaby wa. Czarna dziesiątka.
I sprawdzamy teraz, następnie sprawdzamy nasz wzór, czyli zamykamy pudełko, odwracamy, otwieramy i widzimy, czy wzór jest w tym ćwiczeniu taki sam jak tutaj w zadaniu. Więc bardzo proszę, wiemy o tym, że zadanie zostało rozwiązane poprawnie, więc należą nam się brawa. Sobie weźmiemy, przechodzimy do trzeciej książeczki, która zawiera ćwiczenia oparte na wszystkich poznanych już sylabach i pozwala nam doskonalić ich znajomość oraz umiejętność czytania. Mamy tu ćwiczenia z wyrazami dwusylabowymi, które należy odczytać, podpisy do obrazków, już tutaj zobaczymy. Proszę bardzo, na tych stronach, jak również na tej. Albo wybierać właściwy podpis spośród dwóch wyrazów. Proszę. Pojawiają się też wyrazy trzysylabowe. Proszę. Są i takie ćwiczenia, w których należy wyróżnić ostatnią sylabę, a następnie znaleźć taki wyraz, w którym ta sylaba występuje jako pierwsza. Już. Proszę. I proszę. Także w tej książeczce znajdują się zadania oparte na kodowaniu, na przykład, już pokażemy, w którym pojawiają się kody liczbowe. Poszczególnym liczbom odpowiadają tu sylaby, które trzeba połączyć w wyrazy. Wreszcie czwarta część sylabowych potyczek to książeczka z zadaniami doskonalącymi czytanie. Mamy tu dalsze zabawy z sylabami i krótkimi wyrazami. Proszę. Tutaj jeszcze mamy właśnie te wyrazy. Mamy trudniejsze zadania z wyrazami, w których pewnych sylab zabrakło. Proszę. Mamy też kolejne zabawy z kodowaniem. Są one już znacznie trudniejsze i wymagają dobrze rozwiniętej koncentracji, uwagi, skupienia, a także logicznego myślenia.